Święta Bożego Narodzenia to nie tylko wieczerza wigilijna, to nie tylko opłatek, to nie tylko przyjęcia, to nie tylko gościna, ale to również dekoracje. I teraz o dekoracjach sobie porozmawiamy. Z nami florystka, pani Iza Zięba. Witam bardzo serdecznie. Izo, jakie tendencje, jakie trendy w tym roku w stroikach i w scenografii tej świątecznej, wigilijnej, bożonarodzeniowej?
Trendy takie jak co roku generalnie. Oczywiście króluje czerwień, zieleń, złoto. Niemniej jednak takim bardzo modnym już od zeszłego sezonu akcentem jest biel ze srebrem, z zielenią połączona.
Tu jeszcze chyba srebro troszeczkę dochodzi, czyli generalnie w tym roku szlachetnie.
Myślę, że tak, ale tak myślę, że trochę podświadomie brakuje nam tej bieli na zewnątrz i może dlatego ta biel jest teraz taka na czasie.
Ale to są bardzo dużo elementów naturalnych. Mech, szyszki, suszone owoce cytrusowe.
Generalnie w ogóle we florystyce dąży się do tego, żeby była jak najbardziej naturalna. No niestety u nas jeszcze króluje dużo takich sztucznych i błyszczących ozdób, ale trend ogólnie jest taki, żeby dążyć ku takiej naturalności.
Czyli ta prawdziwa szyszka, prawdziwy mech, prawdziwe, tutaj mamy, o proszę bardzo, tam jest dębowy, nie dębowy, tylko drewniany pień na tym choinka, czyli brązy też, gdzieś jakieś patyki plecione. Może się na tym koniecznie niekoniecznie znam, ale generalnie brązowo też jest.
Kolorystyka dominująca generalnie jest, narzucają nam nasze wnętrza, powiem tak. Jak ktoś ma wnętrze utrzymane bardziej w tonacji brązowej, beżowej, kremowej, wtedy i te dekoracje świąteczne chce dostosować do swojego wystroju wnętrz. No chyba.
A jeżeli ktoś ma pomieszczenie jasne, ciemne pomieszczenia jasne, wtedy stawiamy białe rzeczy. Tylko znowu białe, białe dekoracje. Obrus jest biały. Jak taki stroik postawić na białym obrusie? <laughs> Co wtedy?
Sama zieleń odbija, że tak powiem, od tej bieli naszego obrusu. Niemniej jednak wszystkie te ozdoby są tak błyszczące, że w świetle świecy, w świetle tych naszych świateł odbijają światło. Także są bez wątpienia bardzo widoczne.
Czyli tak naprawdę każdy kolor w czasie świąt się obroni?
Ja myślę, że tak, że tak naprawdę to zależy bardzo od indywidualnych gustów, indywidualnych takich trendów i najważniejsze jest, żeby nam się podobało.
Miałem zapytać, czy każdy kolor się obroni, czy nawet czarny się obroni, ale tutaj widzę obok ciebie są czarne elementy.
Czarny obroni się jak najbardziej. Czarny kolor generalnie, kolor nie kolor, uznawany jest za taki bardzo, bardzo elegancki, a w połączeniu z takimi nowoczesnymi wnętrzami, jak często mają w tej chwili klienci wykończone wnętrza, więc jak najbardziej.
Czyli faktycznie każdy kolor w czasie świąt Bożego Narodzenia. Gwiazda Betlejemska. Działa? Kupujemy jeszcze?
Gwiazdę kupujemy coraz chętniej, coraz, że tak powiem, odważniej. Od kilku sezonów no, widać, że się klienci przekonali do tej naszej gwiazdy betlejemskiej. Niemniej jednak też coraz bardziej modne są kolory nieczerwone. W tym roku, że tak powiem, bardzo dużą popularnością cieszyła się gwiazda biała.
Której już tutaj rozglądam się, już nie ma.
No nie ma w ogóle już, tak nie ma.
Przyglądam się tym stroikom, one są bardzo piękne i wyglądają na bardzo proste do zrobienia. Czy rzeczywiście w domu każdy z nas może taki stroik sobie stworzyć?
Generalnie tak, może każdy jak najbardziej. Z tym, że nasze na przykład stroiki do tych dekoracji domowych, do dekoracji stołu robione są ze specjalnie sprowadzanej szwedzkiej jodły Nobiles, która przepięknie pachnie i co najważniejsze, nie zrzuca igieł. On zaschnie w całości tak jak jest, także nie będzie nam śmiecić, że tak powiem, po stole, po obrusie, a będzie długo cieszył nasze oczy.
Co do wykonania takiego stroika jest potrzebne? Bo widzę, że w ręku trzymasz taką specjalną gąbkę. To jest podstawa?
Tak jest. To znaczy tak, do wykonania takiego najprostszego stroiku potrzebujemy podstawy, oczywiście jakiejś.
Czyli w tym wypadku mamy...
Tutaj mamy najzwyklejszą podstawkę ceramiczną. Podstawy.
Nie będziemy jej ruszać, bo tam jest woda, jeszcze wyleję, rozbiję.
Tak. Potrzebujemy takiej, tak, gąbki florystycznej, którą namaczamy i która nam utrzymuje wilgoć, jeżeli mamy oczywiście jakieś świeże elementy, świeże gałązki i wtedy one długo pozostają, zachowują swoją taką jędrność, świeżość i dłużej nas cieszą. No i oczywiście ozdoby. Ozdoby w zależności od tego, tak jak mówiliśmy,
Co mamy, co lubimy i
co lubimy, co mamy.
jak te, ale też musimy wiedzieć, jak te ozdoby dopasować do wnętrza, żebyśmy nie zepsuli sobie wnętrza, dobierając nie wiadomo czego, nie wiadomo jak, żeby te stroiki nie straszyły. Czyli Taka zwykła nasza jodła, świerk, ona też się utrzyma, czy raczej będzie...
Na pewno dużo krócej się utrzyma niż ta odmiana. To mówię, to jest specjalna taka odmiana, która jest używana właśnie do tych dekoracji świątecznych. Ale przez święta i ta nasza będzie ładnie nam pachniała w mieszkaniu i nadawała takiej świątecznej atmosfery.
Jaki możemy popełnić błąd, robiąc taki stroik, tworząc w domu? Czego się nie łączy, czego się nie miesza, czego nie można dodawać? Tak jak w kuchni są pewne rzeczy, których się nie miesza, a we florystyce też tak jest, że czegoś nie łączymy?
To znaczy we florystyce generalnie jest sporo zasad, których się musimy trzymać. Niemniej jednak ja wyznaję zasadę, że jeżeli sami coś robimy w domu, to ma przede wszystkim nas to cieszyć i ma to być dla nas dobrą zabawą. Także jeżeli sami sobie wykonujemy dekorację świąteczną, ma po prostu podobać się nam. Niekoniecznie musimy te dekoracje dopasowywać do wnętrza. Właśnie możemy tymi dekoracjami całkowicie odmienić to nasze wnętrze właśnie na te parę dni w roku. Także myślę, że tutaj to jest sprawa bardzo indywidualna, tak.
Jest dowolność, ale proszę Państwa, mi utknęło jedno zdanie w głowie. Jest wiele rzeczy, których się nie robi we florystyce, tak więc jeżeli chcemy wykonać stroik, przemyślmy to, jak zrobić, przemyślmy to, z czego zrobić, a jeżeli tak naprawdę nie mamy pomysłu, to przejdźmy do kwiaciarni i tutaj złóżmy zamówienie na konkretny stroik. Czy jeżeli ja przychodzę i mówię, mam czerwony pokój, żółtą choinkę i zielony dywan, coś wymyślisz, coś stworzysz? Dużo przychodzi takich klientów, którzy są wymagający.
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim ci, którzy przychodzą do kwiaciarni, no to już wymagają czegoś więcej, prawda? Chcą czegoś niepowtarzalnego, coś innego i coś no, porządnie zrobionego.
Zdarzają się reklamacje, że ktoś dostaje od ciebie stroik, dostaje bukiet, przynosi do domu i wraca. Nie, to nie to.
Powiem tak, nie ma branży, w której by nie było reklamacji, także i u nas oczywiście się zdarzają, no ale staramy się jakoś sprostać każdemu wymaganiu.
No bardzo, bardzo piękne te stroiki są. W ogóle mnie się, to o czym rozmawialiśmy przed chwilą, te naturalne rzeczy, czyli ta szyszka, ta kora, ten mech, to jest bardzo fajne.
Przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem Pospieszajcie przywitać.
Na całym świecie obchodzone są święta Bożego Narodzenia, ale tak naprawdę każdy z krajów, każdy z regionów ma jakiś swój zwyczaj, ma jakieś swoje tradycje. Czy załóżmy te kółka, które kojarzą nam się ze Stanami Zjednoczonymi, z Ameryką, które są wieszane na drzwiach, przyjęły się w Polsce już?
Jak najbardziej ozdoba, dekoracja w postaci wieńca naszych drzwi przyjęła się jak najbardziej w Polsce. Generalnie wieniec nie jest, nam kojarzy się może i z tradycją, bo dużo naoglądaliśmy się amerykańskich filmów, ale generalnie wieniec wywodzi się już ze starożytności. Także ma symbolizować wieczne życie, albo z kolei inna symbolika takiego wieńca to są cztery pory roku, które cyklicznie ciągle się powtarzają.
Czyli krąg, koło.
Tak jest. No i generalnie ma nam przynosić taką dobrą wróżbę na pomyślność, na każdy następny rok, na każdy następny miesiąc.
Jakie jeszcze zwyczaje przejmujemy od innych narodów?
Takim najbardziej powszechnym, że tak powiem, powszechną dekoracją to jest oczywiście choinka, która do nas przyszła, a zapoczątkował ją Niemiec. I dopiero przez lata, szczególnie ten okres taki międzywojenny, był takim czasem, kiedy te choinki zaczęły u nas funkcjonować jako takie nasze dekoracje. No a teraz wiadomo, że w zasadzie nie ma polskiego domu bez choinki na święta.
I myślę, że wiele zwyczajów, które uważamy za nasze polskie, przychodzą skądś z zewnątrz. Tak samo jak na pytanie, jakiej narodowości była Matka Boska, wielu Polaków odpowie, że no jak to, no Polką, przecież Matka Boska z Częstochowy. Tak więc, proszę Państwa, wiele zwyczajów, które mamy, które goszczą w naszych domach podczas tych świąt Bożego Narodzenia, niekoniecznie są naszymi zwyczajami, ale to nie znaczy, że nie mamy ich kultywować. Mamy je pielęgnować, powinniśmy zbierać tych rzeczy jak najwięcej, bo im barwniejsze, im piękniejsze, im cieplejsze święta Bożego Narodzenia, myślę, że tym nam jest lepiej. Cóż, wszystkiego dobrego na święta i po świętach też.
Wszystkiego dobrego oczywiście. I ja jeszcze tak od siebie chciałabym dodać a propos tych zwyczajów. Zachęcam szczególnie osoby starsze, które pamiętają wiele właśnie takich jeszcze dekoracji typu podłaźniki, typu jakieś inne dekoracje z siana, żeby przekazywały je tym młodszym pokoleniom, które powiedzmy, no może nie mają za specjalnie czasu, bo w dobie właśnie tych wszystkich gier, komputerów, telewizji nie są dzieci, młodzież zainteresowane kultywowaniem tych naszych dawnych tradycji, które niestety zanikają, a są bardzo piękne i naprawdę szczególnie właśnie od ludzi starszych zależy, czy oni tę tradycję przekażą tym młodszym pokoleniom.
Tak więc, jeżeli Państwo nie macie czasu na to, żeby wykonać stroik, żeby wykonać wieniec na drzwi, żeby wykonać podłaźniki, tak? Co to są te podłaźniki?
Tak jest. To były dekoracje takie wieszane pod sufitem, tak, ze słomy, z takich naturalnych bardzo materiałów, takich typowo polskich naszych.
Pod sufitem materiału. Tak więc, jeżeli Państwo nie macie w szale tych przygotowań do świąt, nie macie czasu na to, żeby wykonać takie rzeczy, zapraszamy do kwiaciarni. Tutaj można kupić stroik, podłaźnika też pewnie będzie można stworzyć. Tak więc kwiaciarnie otworem stoją.
Wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj.